Kiedy myślisz o podstawowych ćwiczeniach, zaraz po wyciskaniu leżąc na pewno przychodzi Ci na myśl martwy ciąg. Na przykład martwy ciąg klasyczny lub na przykład sumo. I każdy wariant martwego ciągu, czy to martwy ciąg jednonóż, o, czy jednonóż z asystą, będzie miał miejsce w Twoim planie treningowym. Ba, są też ciągi, które się nie ruszają, czyli izometryczne. I one też będą miały swoje zastosowanie, na przykład przy generowaniu maksymalnej siły w określonym kącie stawu. Wszystko zależy od tego, jaki jest Twój cel, co chcesz rozwijać i jak przyda Ci się to w Twojej dyscyplinie. I na przykład biegaczowi martwy ciąg się przyda. Silna tylna taśma to mięśnie napędowe. I biegacz musi ją rozwijać. I nie ma złych ćwiczeń, są tylko źle dobrane lub nieodpowiednie dla Twojego celu.